Wejdź, jeśli się nie lękasz. Pełno strachów się tu pęta. Twoje imię? Pineska, spinacz wygięty, gwiazda i okulary ze szkłem pękniętym. Klucz w kłódce, dwójka, but. Żaba pływa, buzia na portrecie rentgena, jak żywa. Jesteś w laboratorium duchów. Strasznie tu. Ta maszyna służy do wywoływania duchów, małych i dużych. Chcesz wywołać ducha? Tak? Kliknij guzik numer 1, a dowiesz się jak. Kość jak pęseta. Półksiężyc. Sowa. Uuu, jaka szczęka. Szyszka sosnowa. Zapięta agrafka, duch w chmurze dmucha. Wesoła minka, żaba i mucha. Kość jak pęseta. Półksiężyc. Sowa. Au! Jaka szczęka. Szyszka sosnowa.
Zapięta agrafka. Duch w chmurze dmucha. Wesoła minka. Żaba. Mucha.